W pewnej sali profesor przeprowadza ankietę wśród mężczyzn na temat częstotliwości ich stosunków. Którzy z panów uprawiają seks codziennie, niech podniosą ręce. Jakaś część sali podniosła ręce. Którzy z panów uprawiają seks raz w tygodniu? Znowu jakaś część sali podniosła ręce. Zapytał tak jeszcze, którzy robią to raz na dwa tygodnie, raz miesiąc, kwartał i pół roku i coraz mniej osób podnosiło ręce. Aż wreszcie spytał, a którzy z panów uprawiają seks raz do roku? Zgłasza się taki uśmiechnięty koleś. Psor zanotował i pyta kolesia, czemu się pan tak cieszy? Bo to już jutro.